Moi mili, dzisiaj 2 kwietnia 2020 roku. Obchodzimy wspomnienie odejścia do Pana naszego papieża rodaka Jana Pawła II, który także zawitał do Legnicy 2 czerwca 1997 roku. Pamiętamy o tej postaci, bo wiemy, ile dobra wniosła w życie społeczeństwa polskiego. Jan Paweł II szczególnie ukochał dzieci i to właśnie dzisiaj o nich będzie w jego kontekście mowa. Ze swojej strony w ramach Legnickiej Faustynki wydaliśmy we wrześniu 2019 roku małą publikację poświęconą Janowi Pawłowi II i świętej siostrze Faustynie Kowalskiej jako przyjaciele dzieci. Był to ciekawy wątek, biorąc pod uwagę to, że Jan Paweł II objechał właśnie tutaj różne zakątki naszego globu i nieraz poza osobami dorosłymi spotykał się także z najmłodszymi. W naszej małej publikacji w rozdziale trzecim właśnie mówimy o Janie Pawle II jako opiekunie dzieci. Napisaliśmy tutaj takie ważne informacje, że przede wszystkim nasz papież rodak wstawiał się za dziećmi, mówił o ich podstawowych prawach, między innymi prawu do życia, miłości, szacunku i troski. Jan Paweł II otrzymał setek listów od dzieci z całego świata. Pisał on o nadziejach, marzeniach, problemach, tajemnicach. Nie był w stanie przecież odpisać na szereg listów, ale dnia 3 grudnia 1994 roku na zakończenie roku rodziny zrobił dzieciom niespodziankę i wydał list do dzieci. Jan Paweł II poważnie potraktował najmłodszych, stawiając przed nimi odpowiedzialne zadanie. Papież poprosił o modlitwę w intencjach pokoju, o zgodę w rodzinach, wspominając ogromne cierpienie dzieci spowodowane wojnami na świecie. W roku 2000 Jan Paweł II organizował spotkanie jubileuszowe poszczególnych grup. Zaczął od spotkania z dziećmi, z którymi chętnie bawił się i skierował specjalną homilię. Zdając sobie sprawę z tego, jak wiele papież zrobił dla dzieci, pomyśleliśmy też w ramach Legnickiej Faustynki o zorganizowaniu wystawy o Janie Pawle II w oczach dziecka i osoby dorosłej. Pierwszy cykl tej wystawy odbył się 18 czerwca 2019 roku w naszej placówce przy ulicy Gwiezdnej 35A/3 w Legnicy pod patronatem honorowym Ministerstwa Edukacji Narodowej. W tym roku, 2020, Wystawa będzie poszerzona o grupę prac i zaplanowana jest na 18 maja w budynku Starostwa Powiatu Legnickiego. Dzieci w bardzo piękny sposób pokazały wizerunek postaci Jana Pawła II. Zwróćmy uwagę, że na każdej z tych prac, która prezentuje naszego papieża rodaka, papież ma uśmiechniętą twarz. W zasadzie tak nasi najmłodsi postrzegali właśnie tutaj papieża. Bardzo duży akcent u Jana Pawła II jest położony także na właśnie dobroć. I w związku z tym na zakończenie chciałabym przeczytać Wam krótkie opowiadanie z naszej książki Elementarz dobrych rad. Posłuchajcie. Dobroczynność. Pewnego dnia mama zauważyła, że Zygmunt jest dziwnie smutny. Zapytała, a co się stało? Wszystko jest bez sensu, powiedział Zygmunt. W szkole tak dużo nauki, do wakacji tak daleko. Pokłóciłem się z Franciszkiem, a jeszcze na dodatek boli mnie ząb. Mama wysłuchała narzekań Zygmunta i powiedziała: rozumiem twoje problemy, ale jest sposób, aby trochę o nich zapomnieć. Był kiedyś chłopiec o imieniu Bartek, który bardzo narzekał. A to, że brzydka pogoda, a to, że w szkole dużo nauki, a że koledzy są niedobrzy, że zupa jest zasłona i tak od rana do wieczora narzekał. Aż tu pewnego razu, kiedy wrócił ze szkoły, w domu nie było ani mamy, ani taty. Pomyślał, że pewnie dłużej zostali w pracy. Wybiegł na zewnątrz i bardzo się zdziwił, że na boisku nie ma jego kolegów. Jakoś dziwnie opustoszała jego miejscowość, jakby ktoś ją zaczarował. Poczuł się bardzo samotny. Próbował się bawić, ale żadna zabawa w samotności go nie cieszyła. Wtedy pomyślał, może zrobię niespodziankę moim rodzicom i posprzątam w domu. Później pomyślał, że w ogródku swojej babci zrobi porządki. Kiedy wszystko to zrobił, nagle pojawił się tajemniczy pan Antoni i powiedział: Bartku, to czar sprawił, że przez jakiś czas byłeś sam. Stało się tak dlatego, że narzekając zapomniałeś o innych. Osamotnienie jest często spowodowane zamknięciem się w swoim własnym świecie, zajęciem się tylko sobą, własnymi prawdziwymi i urojonymi bólami. Najlepszym lekarstwem na przezwyciężenie poczucia zagubienia i osamotnienia jest zwrócenie się do ludzi.
Zaangażowanie się w pomoc biednym, chorym, samotnym, potrzebującym. Zobaczymy wtedy z bliska, że inni ludzie są nieraz od nas biedniejsi materialnie i duchowo, mają większe kłopoty i cierpienia, są bardziej niż my opuszczeni i osamotnieni. Pomagając innym ludziom, zapominamy o naszej samotności, kłopotach i problemach. Kiedy pan Antoni skończył mówić, otworzyły się drzwi domu i Bartek z radością rzucił się na szyję swoim rodzicom i krzyknął: Jaki piękny jest świat, już nigdy nie będę narzekać. Wzorem dla mnie może być między innymi Jan Paweł II, który zachęcał nas do tego, aby nie lękać się, czynić dobrze na rzecz drugiego człowieka. Zygmunt wysłuchał opowiadania mamy i chwilę pomyślał i powiedział: Masz rację, mamo. Myślałem tylko o sobie, o swoich problemach. Tak naprawdę nie mam na co narzekać. Tyle dobrych rzeczy jest w moim życiu, a niech wzorem pozostanie dla mnie Jan Paweł II. Kochani, dzisiaj w tym dniu, 2 kwietnia, łączmy się wspólnie razem w wieczornej modlitwie, polećmy postać naszego papieża rodaka, wypraszając dla niego same dobro. Do miłego zobaczenia.